Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, postanowiłem, że nagram sobie wyścigi w Horizon Open z Toyotą Celiką, którą zapowiadałem trochę wcześniej. Oczywiście online dwanaście osób, bardzo fajnie, cieszę się, że no, jest duża tutaj konkurencja. Oczywiście ja będę jechał, no ostatnie zawody będę jechał po prostu swoje. Celica, słuchajcie, bez żadnych swapów, bez, bez ani jednego swapa, e, czy do silnika, czy do zawieszenia. Dlaczego? Ponieważ chciałem pojeździć sobie to w takim trochę, mm, jakby to powiedzieć, no nie w stoku. Ulepszyłem ją domyślnie. Wiadomo, dodatki do silnika, do, tam do redukcji masy, jakieś tam tylko po to, że mógł suwakami sobie tam poprzesuwać w tuningu i to tyle. A najlepsze jest to, że standardowo mam tutaj napęd na przednią oś. Nie, nie mam tutaj napędu na tył, nie mam tu napęd na obie ośki. Mam tutaj R, R W D, F W D, przepraszam, F W D, Front Wheel Drive. Nie jest to <laughs> oczywiście najlepsza jednostka do wyścigów w takich, w takiego typu tutaj zawodach, bo nie jest, nie będę się z tym kłócił, chyba że naprawdę macie dobry samochód, który no jest dobry pod to. To nie jest raczej ten samochód, że nie jest Celica na to, ale powiem szczerze, że dla samej przyjemności jazdy, już nawet nie dla jakiegoś takiego większego competitive, żeby tutaj być na trzecim miejscu i wyżej, po prostu chciałem sobie z tym pojeździć, poczuć ten samochód, jak on tutaj fajnie się prowadzi i powiem szczerze, że jest no bardzo przyjemny do jazdy, takiej zwykłej, normalnej, bez pośpiechu, powiem szczerze, bez jakiegoś bicia się większego. Podoba mi się, naprawdę, i cieszę się, że mogłem sobie pojechać czymś innym i no co, posłuchać domyślnego tak naprawdę silnika. Oczywiście to tłumik jest ulepszony, więc trochę inaczej, wiadomo, silnik słychać. Lepiej, o wiele lepiej, powiem szczerze, tłumik tutaj jest masywnie zmienił dźwięk samochodu, oczywiście na lepsze. No i tyle, no mam oczywiście też tu turbo wpakowane, no bo bez turbo, powiem szczerze, brakowałoby mi tutaj mocy i to sporo. Samochód waży poniżej tony, ma z czterysta koni, coś z hakiem chyba? Mogę się mylić, jeśli się mylę, to przepraszam. Coś takiego ma, mocy, czy to dużo, czy mało, nie wiem. Nie zależy mi tak naprawdę na tym, bynajmniej na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałem sobie po prostu ją tak z wami pojeździć, pokazać, że Celica istnieje w tej grze oczywiście. Jest oczywiście do zdobycia obecnie na dzień dzisiejszy, czyli dwudziestego czwartego października z zawodów dziesięciolecia. Musicie przejechać nią, wygrać czternaście zawodów wyścigów ulicznych. Po prostu wyścigi uliczne wygrać czternaście razy. Będziecie mieli tam po drodze... Czy, czemu ktoś mnie uderzył? Będziecie mieli po drodze, mm, jak to powiedzieć, wyzwania takie, że wyścigi o północy, coś takiego to się nazywa. Takie niby poboczna kampania, coś takiego, poboczne wyścigi, gdzie po prostu za wyścigi jeden na jeden macie możliwość wygrania samochodów. To jest akurat trzeci wyścig z tych wyścigów ulicznych. No i do wygrania jest właśnie Celica.
Wyścig bardzo fajny, bo w klasie A osiemset e, dla niej, żeby ugrać jakąś inną Celiką, e, wygrać na tą Celikę. I oczywiście, no, muszę przyznać, no fajne, fajne zawody, mieszane, szutrowo-asfaltowe. Fajnie zrobili, naprawdę mi się, mi się bardzo podobało. No ja tu oczywiście nie będę wyciągał żadnych Ferrari, żadnych samochodów, które są w mecie tutaj, że tak powiem, czy po prostu się prowadzi najlepiej w danej klasie. Ja dzisiaj jestem tylko po to, żeby sobie na luzie pojeździć. No słuchajcie, co więcej, oczywiście to są pierwsze zawody z trzech, ja poleciałem od razu kolejne, ale mniejsza o to. Nie ma w ogóle aero żadnych, znaczy no ma, ma aero, jak widzicie, ma jakieś tam spoilerki, ale oczywiście to są spoilery, które nie dają żadnej regulacji do tuningu, po prostu są dla wyglądu, może rzeczywiście coś tam dają jakieś tam przyczepności, ale ja bardziej wziąłem to, no, żeby ten samochód po prostu w tym odcinku akurat wyglądał dobrze. Czy tak jak powinien? Wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie siedzi. Oczywiście ma na sobie felgi A D V, te najnowsze, które wyszły z aktualizacją. Jezu, tak siedzą te felgi niektóre tutaj z tego, które mamy do dyspozycji, że naprawdę wow, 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 po prostu są piękne, bardzo mi się podobają. I na pewno je pakuję dość często do innych też samochodów. Jeśli chodzi o też sam samochód, jakby tak nie spojrzeć, napęd na przednią oś jest dość specyficzny, bo myślę, że trzeba się nauczyć tym skręcać. Samochód inaczej wchodzi w zakręty, samochód inaczej wychodzi z zakrętu. Czasami trochę późno reaguje. Dobrze trzeba na pewno ustawić zawieszenie, jeśli chodzi o miękkość, o to odbijanie, o tłumienie. No bo tu akurat dzieją się rzeczy bardzo ciekawe z tym. O, tak widzieliście, teraz w ogóle mi nie, nie zaczął skręcać. Tu chyba już ktoś sobie zrezygnował, tak, ktoś już wyszedł. E, słuchajcie, no R W D na pewno jest lepsze, na sto procent. Mm, na pewno też e, lepsze jest na obie ośki. Oczywiście mogłem to zrobić, ale nie zrobiłem, bo nie chciałem, po prostu. Ja tutaj będę się pewnie gdzieś kręcił z tyłu za tutaj tymi e, graczami, ale powiem szczerze, że na takie e, zwyklejszy odcineczek taki na luzie to mi też nie wadzi. Gdzieś tam jak się ich cały czas będę trzymał z ich tyłka, że tak powiem, zderzaka, no to spoko, jak mi nikt nie będzie uciekał. O, chyba że będę robił coś takiego. E, przy odbijaniu trochę mi to nie reaguje samochód, oczywiście to jest tam dla swojej tam poprawki. Mam też inną wersję Celiki, mm, też chyba w klasie osiemset, z tego co kojarzę. Tylko nie pamiętam, czy ona była ustawiona na drift. Znaczy nie osiemset akurat, z takim A, A coś i chyba była na drift ustawiona. Mm, ale chyba bym jeszcze ją ustawił też na crossa, sobie zobaczył, jak się ten samochód sprawuje. Oczywiście wtedy raczej no Też z przednim napędem mógłbym sobie popróbować. Yy, ale jestem ciekaw, jakby wyglądał w napędzie na obie osie. Ja nie wiem, czy on też, jakbym teraz go tutaj przestawił na obie, no byłby lepszy. Byłby lepszy na pewno. Prawdopodobnie też bym mu zmienił opony na trochę gorsze, bo tutaj powiem szczerze, wpakowałem drugie najlepsze i one dużo mu dają punktacji tutaj do, do tej klasy. E, oczywiście kosztem ulepszenia silnika, żebym był jeszcze mocniejszy. Mm, ale powiem szczerze, gdybym był jeszcze mocniejszy e, i mniej tak naprawdę przyczepny, no to musiałbym się już nieźle pobawić tutaj, jak go utrzymać na drodze. No bo już teraz powiem szczerze, że przy większych prędkościach oni już tak, no... Okej, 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 może być, okej, może być. Mm, ale właśnie przy wyjściu z zakrętu, no coś tutaj się gubi mi tutaj. Yy, I mogło być ciutkę lepiej. No, nie wszystko można mieć. Ale powiem szczerze, ile tutaj osób tak naprawdę jeździ z napędem na przód? Mm, B M W, jak widzę, nie, może to jest napęd na tył u niego, nie mam pojęcia. Yy, to jest z tyłu też może miał napęd na tył, chociaż raczej na obie. Yy, to jeszcze nie, to jeszcze nie, nie koniec wyścigu, panie w B M W, <clears throat> więc jakby, jakby ten tego. <laughs> Ojeju, ojeju. Patrzcie się na okrążenia, ludzie, patrzcie się na ile jeszcze zostało okrążeń, to nie są dwa okrążenia. Yy. Kolejną rzeczą jest to, że... Co chciałem kończyć? Ty, naprawdę już zapomniałem? Tych chłopie w B M W strasznie mnie tutaj rozproszył. A, chodzi mi o, o te napędy, jakie mam inni. No oczywiście A W D w większości, na pewno przeważające. Mm, ale powiem szczerze, jeździć w przednim napędem na Horizon Open jest czymś... No mówię, no nie, raczej ja nie, nie liczę na gdzieś podia, na jakieś dobre miejsce, na wysokie punktacje, dużo hajsu i dużo punktów. W sumie powiem szczerze, mam też na to wywalone, bo i tak nawet na tym piątym miejscu, w którym jestem teraz, i tak dostanę level, i tak dostanę hajs, i tak dostanę co chcę, expa też. Poza tym to i tak, jak nie przy tym meczu, no to przy kolejnym będę wyżej, jak nie przy kolejnym, no to jeszcze przy kolejnym. Ja to mogę jeździć cały czas tą Celiką, nie stresować się niczym, po prostu jechać swoje, na luzie, bez problemu. I tak słuchajcie, też tą grą się bawcie tak naprawdę. To jest czysta tutaj frajda, nie chodzi, no rozumiem, gdyby to było rankingowe, tak jak w czwórce, to z tego co kojarzę, no to, no to wiadomo, gdzieś tam się spocenie pojawia, od razu montujemy co innego, bierzemy też nawet, ups, inny samochód yy, i, i tak kończymy wyścigi. A tutaj, nie wiem, porobić sobie jakieś playlisty, porobić sobie jakieś zadanka, coś sobie skończyć tutaj, dokończyć, przejechać się i mamy takie sobie luźne przejażdżki. Jak ktoś chce zdobyć tysięczny poziom na Horizon Open, no to <laughs> nie ma problemu. Może jechać cały czas tutaj tą Celiką w F W D i, i to w końcu zrobi.
Oczywiście trochę dłużej to zajmie, ale to, to na to aż tak będzie zwracał uwagę. Patrząc się na to, to, to Honda Civic, które tutaj widzę, one są bardzo dobre, te Civiki na, na te starsze, na Crossa. Ale oczywiście jak to lubię, może być jak najbardziej na asfalcie. No tutaj ta Civica, co jest po lewej, Mugen to chyba jest nawet, to jest chyba Mugen, jest bardzo dobra na, na Crossie. Miałem ją i dużo razy używałem. Audi T T, samochód trochę taki tryhardowo na, na asfalcie, bo jest bardzo dobry na asfalt. Ale cieszę się, że tu nie ma czegoś takiego, no, bardzo broken na tych wyścigach. Raczej tutaj widzę, że jest taki spokój, przyjemnie, radośnie. Ludzie się jakoś nie widziałem, żeby się spychali nawet teraz jak jechałem, więc kulturka też jazdy jest. Malowanie też, słuchajcie, też jest moje oczywiście. Bardzo lubię, kiedy jest ten karbon na masce, na spoilerze i na lusterkach bocznych. Dodaje to takiego smaku, powiem szczerze. Reszta oczywiście samochodu może być obojętnie. No, taki srebrny, tutaj matowy kolor, też oczywiście niestandardowy, wygląda bardzo dobrze, chociaż musicie sobie też sami zobaczyć, sami dla siebie, ile ta Honda, przepraszam, to już przejęzyczenie już mi się wchodzi, ile ta Toyota ma ulepszeń Aero. Musicie sobie sami wejść, ogarnijcie sobie to, ile ona ma z przodu różnych zderzaków, ile ma z tyłu zderzaków do zmiany, ma ile progów bocznych do zmiany różnych, ile spoilerów ma. Ja się sam się dziwiłem, jak wszedłem potem w te ulepszenia i spojrzałem na to, wow, ile tu jest do wyboru w takim samochodzie, jakimś niszowym tak naprawdę. Super, i to mi się bardzo podoba, gdyby było większości ilość samochodów takie rzeczy, rzeczy, nie tylko i wyłącznie forzowskie ulepszenia i nic więcej, ale właśnie no coś takiego. Świetna rzecz, świetny dodatek do samochodu, żeby sobie na nim pośmigać. I Ferrari odpadło. Ferrari pokonane przez Toyotkę. No słuchajcie, no. I tutaj się będę tak trzymał. Tutaj widzę, że w ogóle, że ktoś wyciągnął ciężarówkę. <laughs> Fajnie, fajnie, też będę musiał swojego czasu na pewno wyciągnąć ciężarówkę na takie wyścigi. Nawet sobie chłop nieźle radzi, bardzo dobrze sobie radzi. Yy, więc fajnie, fajnie to wygląda. Kiedy można się pościgać ciężarówką. Tutaj B M W-ca widzę. Trochę gorzej, trochę gorzej. O, widać, że problemy tutaj z... ze skręcaniem, ale dobra, ratuje się, ma dużo mocy, więcej na pewno ode mnie, na sto procent. Tutaj też Toyotka wie, też więcej ma ode mnie. Bardzo fajnie, że we mnie nie wjeżdża, pilnuje się. Ja też nie będę w, w niego w ogóle wjeżdżał. Oczywiście, aj, popsułem. I też będę oczywiście się tutaj zachowywał na drodze jak należy.
I co? No i tyle, słuchajcie, no. Tyle w temacie. Jadę swoje dalej. E, tutaj chyba walnął w bandę. E, nie chcę w ciebie uderzać, chłopie. Oj, przepraszam, przepraszam. Już, dobra, już. Dzięki, dzięki, dzięki. Jak chcesz mnie wyprzedzać, wyprzedzaj, masz więcej mocy. Proszę cię bardzo. Blokować też nie będę cię wcale specjalnie chciał. Mam, mam nadzieję, że nie przeszkadzają, mam te strzałki też oczywiście na asfalcie, które mam tutaj ustawione. Ustawiłem je sobie, bo sporo testowałem swojego czasu samochody. Jeździłem dość szybko na wyścigach i po prostu lubiłem widzieć tą linię, której do dzisiaj nie zgasiłem w ogóle. I cały czas ja mam na asfalcie. I cały czas tak z tym jeżdżę, ale po w ogóle mi to nie przeszkadza, bo tak naprawdę jak już się jeździ samochodem, to nawet już praktycznie tych linii nie widzę. Ja tylko się patrzę na zakręty. Te niebieskie tak naprawdę strzałki przy prostej drodze po prostu gdzieś znikają z oczu, więc ich jakby nie widzę. No. A sama, no zobaczcie, no trochę obita, okej, trochę obita była teraz ta Toyota, ale jak się tak ogólnie na nią spojrzeć, no bardzo, bardzo ładny samochodzik. Bardzo mi się podoba. Słuchajcie, jeśli żeście dotarli do tego momentu filmu, odcinka, materiału, bardzo wam oczywiście bardzo za to dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podoba, że odpowiednio tutaj komentuję, że przedstawiam to luźno, aczkolwiek no staram się, żeby też jakiś tutaj kontekst, żeby nie było nudy. Słuchajcie, jest też kolejna rzecz, którą chciałem was powiadomić. Ze względu na to właśnie, jak to mi się pięknie wysyłają te filmy, jak bardzo często mi się pojawiają takie inne rzeczy oprócz patchnotów śmiesznych, playlisty. Stwierdziłem, że będę nagrywał to troszkę inaczej, te autka, te wszystkie samochody. Mniej więcej tak jak teraz to widzicie, czyli dość krótkie będą te odcinki. Oczywiście to wpływa mi na przesyłanie, czyli znacznie szybsze przesyłanie, czyli znacznie szybciej mogę je wysłać, czyli znacznie szybciej i częściej mogę je wysyłać. Proste. <laughs> I tym samym raczej na to przejdę i będę tak robił. Zresztą po co mi tutaj więcej coś dodawać, jakiegoś komentarza, skoro wydaje mi się, że wszystko zdążę tutaj zamieścić o aucie, o tym, jak mi się nim jeździ, o tym, co można w nim tutaj ciekawego zauważyć. I też jak same wyścigi zresztą wyglądają. Oczywiście nie będę wam przycinał samych wyścigów już, jak tutaj jedziemy. Trzy okrążenia mam ostatnich oczywiście zawodów tych mistrzostw. Ja nie pokazywałem wam zresztą, bo zrobiłem chyba cięcie. Słuchajcie, jestem na trzecim miejscu, na, na razie jestem na trzecim miejscu w mistrzostwach, ex aequo chyba z, jeszcze z dwiema osobami. No to więc to jest bardzo... Jeśli chciałbym tryhardować, to właśnie to jest bardzo zależne. O, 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 no i do widzenia. Słuchajcie, to jest ciekawe, na którym miejscu zakończę te wyścigi. Mam nadzieję, że będzie to trzecie miejsce i wyleciałem troszkę, przepraszam. Dobra, super. Mam nadzieję, że zakończę gdzieś wyżej. O, z Lotusem Elise, no to nie Elise, tylko Exige, no to mogę mieć problem. Bo samochód jest bardzo dobry też w tej klasie. Polecam.
Yy, fajnie, bo miał trzecie miejsce, bardzo fajnie, bo miał trzecie miejsce na mistrzostwach, bo jest na to w ogóle duża szansa. Ja się troszkę dziwię, bo na początku jak się pisałem tamte poprzednie mistrzostwa, no kurde, szóste, siódme miejsce, ledwo co w ogóle mogli zdogonić, a tutaj yy, mogę powiedzieć szczerze, że do wyścigów na okrążenia teraz ten build, który mam tutaj, jest naprawdę bardzo ciekawy i bardzo dobrze się sprawuje. Dlaczego ja w ogóle tego Exige doganiam? Jak to się dzieje w ogóle? Przecież nie mam tyle koni, żeby yy, tak z nim tutaj kompetytować. Ale w zakręty widzę wchodzę lepiej, yy, więc no tutaj też ten plus. Fajnie, że jedziemy obok siebie, nikt się tutaj nie taranuje. Yy, I no, no to, to się najbardziej tutaj, powiem szczerze, oczywiście szanuję w tych wyścigach. Najbardziej lubię takie, właśnie takie coś. Yy, uderzył w ścianę, ale go nie spowolniło. Okej, okej, no dobra, niech będzie. My się tutaj oczywiście nie bijemy. O, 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 przepraszam, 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 przepraszam. Nie chciałem, to niespecjalnie. Dobra. Trochę mi rzeczywiście ucieka. Cały czas mi trochę ucieka, jest podsterowny trochę ten samochód przy mocniejszych prędkościach, większych prędkościach, przepraszam. Na zakrętach, nawet na takich łukach, byle jakich. Ale to zresztą też pewnie widzicie. Ja to czuję bardziej i staram się jakoś tego to niwelować, żeby to nie bolało was w oczy. Ale chyba idzie całkiem nieźle. Nie będę też tak narzekać. E, tutaj znaczy też inna kultura jazdy, powiem szczerze, na tej klasie A. W klasie A, bo w klasie S jeden i wyżej już zaczynają się dziwne kwiatki robić. Mianowicie no, ludzie już się biją bardziej, mocniej, bardziej chamscy są. Niestety. Trochę to przykre, ale niestety. A tutaj klasa A? Słuchajcie, no cały czas takie wyścigi, żeby były? Tak jak tutaj? To jest, ja mógłbym cały czas jeździć Horizon Open, już totalnie olać Drivatary i tak się właśnie ścigać, bo to jest, no zobaczcie, no. <laughs> No, drugie miejsce, no jakby już jestem na drugim miejscu, jeszcze ślizgiem wjechałem, kurczę, no takie na, na dobicie, żeby to dobrze wyglądało. Proszę bardzo. Toyota Celica z napędem naprzód. E, drugie najlepsze? Tak, no minimalnie, aby miałbym drugi najlepsze okrążenie. Czas okrążenia, najlepszy. A ile to jest? Y, dwie, jedna setna, tak? Jedna setna, tak. Jedna setna, gorsza czas. Trzecie miejsce, słuchajcie, zobaczcie, zachowałem na mistrzostwach. I co? <laughs> Jest mi trochę szczęka sama opadła. Bardzo się cieszę. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik, słuchajcie. Wow, wow. Dobrze, słuchajcie, to by było tak naprawdę ode mnie tyle. Mam nadzieję, że spodobał wam się materiał, że spodobała wam się moja Celica. Oczywiście zostawię wam tuning do tego samochodu pod filmem w opisie. Jest to, mówię, luźny tuning. Nie jest to coś, żebyście się, mówię, bili o pierwsze miejsce. Jak potraficie jeździć, jak czujecie się luźno, bierzcie go, pojeździcie sobie. Malowanko, mówię, to malowanko to jest prościzna, po prostu trochę szarości, trochę karbonu. Ten karbon na masce jest domyślnym ulepszeniem maski jako wyglądu, więc ja tutaj koloru nie zmieniałem tej maski. Tak po prostu się, ta maska się tak po prostu pojawia, więc fajny dodatek, naprawdę. Od razu mi to wzięło właśnie do kolorystyki innych części.
I tyle. I tyle. Więc słuchajcie, to była Toyota Celica, to byłem ja, Polski, za kierownicą. No, życzę wam oczywiście też miłego dzionka, czy miłego wieczorku, jak tam oglądacie. Zachęcam do subskrybowania, do łapeczek w górę, do komentowania, czemu by nie. I tyle ode mnie. Żegnam się z wami. Na razie. Hej, cześć!